Na belkach ukazywali mi się Schlenk i Hegel, którzy narodzili się w jednym i tym samym roku. Raz do mojego łóżka podjechał na koniu sam Erazm z Rotterdamu i pytał mnie o drogę nad morze. To też nie zdziwiłem się, gdy dziś odwiedzili mnie w piwnicy dwaj mężowie, których kochałem. Gdy stali tak obok siebie, po raz pierwszy uświadomiłem sobie, jak doniosłe znaczenie dla poznania ich umysłowości ma to, w którym jaki jest wieku. I podczas gdy muchy wzmagały swe szaleńcze tany i bzykot, a robocza bluza nasiąkała wilgotną krwią, naciskałem na przemian zielony i czerwony guzik i widziałem, że Jezus idzie nieustannie pod górę, podczas gdy Lao Tzu już stoi na wierzchołku. Widziałem żarliwego młodego człowieka, który chce zmienić świat, podczas gdy stary pan rozglądał się z rezygnacją i podszywał swą wieczność nawrotem do początku. Widziałem, że Jezus modlitwą zaklina rzeczywistość, która zmierza do cudu, podczas gdy Lao Tzu drogą do nieba śledzi prawa natury i jedynie w ten sposób dochodzi do uczonej niewiedzy. I ładowałem pełne naręcza krwawego, czerwonego, mokrego papieru. Twarz miałem całą w plamach krwi, kiedy naciskałem zielony guzik, suwak mej prasy razem z tym okropnym papierem prasował również te muchy, które nie potrafiły oderwać się od resztek mięsa. Ścierwice, które oszalały od tego zapachu mięsa, goniły i ziły, a potem z jeszcze większą namiętnością w szarpanych piruetach tworzyły wokół wypełnionego papierem koryta gęste zarośla obłędu, wirując jak w atomie wirują neutrony i protony. Piłem z dzbana piwo i nie spuszczałem oczu z młodego Jezusa, który jest pełen zapału. Wciąż otoczony gromadą młodych mężczyzn i pięknych panien, podczas gdy Lao Tzu całkowicie samotny szuka godnego siebie grobu. I kiedy prasa ścisnęła krwawy papier aż do ostatniej fazy, tak że kapały i tryskały z niego krople krwi sprasowane razem ze ścierwicami. Widziałem nadal Jezusa wciąż pełnego ujmującej ekstazy, podczas gdy Lao Tzu w głębokiej melancholii opierał się o krawędź mego koryta z pogardą i bez zainteresowania. Widziałem następnie Jezusa, jak pełen wiary wydaje rozkazy i góra przenosi się o kawałek dalej, podczas gdy Lao Tzu przykrywał mą piwnicę siecią uplecioną z nieuchwytnego intelektu. Widziałem Jezusa jako optymistyczną spiralę, Lao Tzu jako okrąg bez wyjścia, Jezusa pełnego sytuacji konfliktowych i dramatycznych, podczas gdy Lao Tzu w cichej zadumie zastanawiał się nad nierozwiązywalnością dylematów moralnych. I na czerwony guzik zmoczony krwią suwak prasy znów wracał, a ja w wolną przestrzeń koryta wciąż na nowo oburącz rzucałem zakrwawione pudła i pudełka oraz nasiąkłe krwią i oparami mięsa opakowania. Znalazłem jeszcze w sobie siłę, by w książce Fryderyka Nietzschego odszukać strony o tym, jak zawarł gwiezdną przyjaźń z Ryszardem Wagnerem i zanurzyłem tę książkę w korycie niczym dziecko w wanience, a potem szybko obydwiema rękami odganiałem od twarzy roje granatowych i zielonych much, które smagały mnie po policzkach jak gałązki płaczących wierzb w czasie wichury. I kiedy wcisnąłem zielony guzik po piwniczych schodkach, Drobniutkimi krokami zbiegły dwie spódnice turkusowo-zielona i atłasowo-czerwona spódnica cyganek, które odwiedzały mnie zawsze niby zjawy nagle, a gdy się już ich nie spodziewałem, gdy już myślałem, że umarły, że zarżnęli je gdzieś rzeźnickim nożem ci ich amanci, cyganki, dwie zbieraczki starego papieru, które nosiły w płachtach na plecach takie ogromne toboły, jak w dawnych czasach kobiety nosiły trawę z lasu, tak się te dwie cyganki kolebały na ruchliwych ulicach. Aż przechodnie musieli ustępować do wnęki bram, a kiedy te cyganki weszły z tym ładunkiem papieru w naszą bramę, to całkiem blokowały wjazd, bo następnie pochylone do przodu odwróciły się przy wadze i padły na stertę papieru na grzbiety i gdy rozwiązywały popręgi, uwolniły się od tego ogromnego chomonta i odciągnęły ten toboł na wagę, zlane potem i zaspane, ocierały czoła i patrzyły na skalę, która zawsze wskazywała 30, 40, czasem nawet 50 kilo pudeł i tektur i papierowych odpadków ze sklepów i hurtowni. A kiedy stęskniły się albo były już zbyt mordowane tym wysiłkiem, te cyganki miały tyle siły i werwy, że kiedy wlokły swe płachty z daleka wyglądały, jakby na grzbietach nosiły mały wagon lub tramwaj, więc kiedy miały już tego dosyć, wtedy przybiegały do mnie na dół. Odrzuciły tę olbrzymią płachtę i zwaliły się na stertę suchego papieru, zadarły spódnicę aż po pępek, wyłowiły skądś papierosy i zapałki i tak leżąc na plecach paliły, a zaciągały się tak, jakby odgryzały z papierosów czekoladę. Ja zaś cały w tumanie much zawołałem coś na powitanie. Cyganka turkusowa ze spódnicą podkasaną aż po pas leżała na plecach, a miała piękne nogi i piękny nagi brzuch i piękny kosmyk kudełków unosił się z jej podbrzusza jak płomyk. Jedną ręką założyła za chustkę, a ściągniętą na tyły czarnych i tłustych włosów, a w drugiej trzymała papierosa, którym się mocno zaciągała. Tak prostodusznie leżała turkusowa cyganka, podczas gdy atłasowo-czerwona leżała jak porzucony ręcznik, tak jak padła, zmaltretowana i starana tymi nieludzkimi ładunkami papieru. I wskazałem łokciem teczkę. Kupowałem sobie kiełbasę i chleb, lecz kiedy piłem te dzbany piwa, wtedy to drugie śniadanie, które sobie przynosiłem, znów odnosiłem do domu. Nie mogłem jeść, taki bywałem w pracy wzruszony i rozstrojony i roztrzęsiony i wreszcie zawsze przepity piwem, a cyganki wychynęły z papieru jak te dwa fotele na biegunach i z papierosami wetkniętymi w usta, każda obydwiema rękami wdzierała się do teczki i wypakowywały kiełbasę i podzieliły się sprawiedliwie, a następnie teatralnie zadeptały pety starannie obcasem, jakby miażdżyły łeb żmii, gasiły niedopałki papierosów i siadły i wpierw zjadły kiełbasę, a dopiero potem jadły chleb. Lubiłem patrzeć, jak jadły chleb. Nigdy nie odgryzały, ale łamały chleb palcami i tak jakoś przy tym chlebie poważniały. Palcami wkładały sobie kęsy do ust, kiwały głowami, jedna dotykała drugiej ramieniem, jak dwa konie skazane na to, by wspólnie ciągnąć wóz, aż do czasu, kiedy je zaprowadzą do rzeźni. Gdy spotykałem te dwie cyganki na ulicy, jak z przerzuconymi płachtami szły do sklepowych magazynów, zawsze jedna obejmowała drugą w pasie, paliły i szły takim krokiem, jakby tańczyły polkę, a te cyganki wcale nie miały lekko ze zbierania starego papieru, utrzymywały nie tylko siebie, ale też swoje dzieci, a również swojego Alfonsa, cygana, który zawsze po południu inkasował część utargu rosnącego w miarę tego, jak cyganki nosiły te ogromne toboły.
Co tydzień te cyganki fotografował, te dwie poczciwinki zawsze przybierały przed obiektywem najlepsze miny, na jakie było je stać. Cygan korygował im nawet wyraz twarzy i dopiero wtedy cofał się, by je sfotografować, lecz nigdy nie miał ze sobą filmu i cyganki nigdy nie dostały nawet jednej jedynej fotografii, ale co dzień fotografowały się nadal i cieszyły na te swoje zdjęcia, jak chrześcijanie na niebo i raj. Raz spotkałem moje cyganki tam, gdzie most libański przeskakuje z Holeszowic na drugą stronę Wełtawy, tam na zakręcie przy barze Szolerów. Regulował tam ruch posterunkowy narodowości cygańskiej, miał białe mankiety i prążkowaną pałkę. I dając znak do przejazdu, obracał się tanecznym polkowym krokiem tak pięknie i z takim dostojeństwem, że ja również zatrzymywałem się i patrzyłem, z jaką dumą ten cygan pełni swój półgodzinny dyżur, zanim nastąpi zmiana. I nagle wpadł mi w oko kolor turkusowy i atłasowo-czerwony, a to tam, po drugiej stronie barierki, tak samo jak ja, stały te moje dwie cyganki i nie mogły oderwać oczu od tego cygana na środku skrzyżowania. Dokoła zaś tych cyganek stały cygańskie dzieci i trochę starszych cyganów i cyganek i wszyscy zdumiewali się i oczy wychodziły im z orbit i na twarzach wszystkich cyganów malowała się duma, do czego to dane było dojść cyganowi i nigdy, gdy potem nadeszła chwila, że cygan przekazał służbę na skrzyżowaniu innemu funkcjonariuszowi, to stał pośród swoich cyganów i przyjmował gratulacje i hołdy, a te moje dwie cyganki padły na kolana i widziałam, jak padły na ziemię turkusowa i atłasowo-czerwona spódnica i cyganki tymi spódnicami glancowały zakurzone służbowe buty, a cygan uśmiechał się i w końcu nie potrafił już ukryć tej radości z samego siebie i śmiał się także i nie wzbraniał się i ucałował się ceremonialnie ze wszystkimi cyganami, podczas gdy turkusowo-zielona i atłasowo-czerwona spódnica glancowały mu służbowe trzewiki. Teraz cyganki dojadły i pozbierały ze spódnicy kruszki i zjadły je także. Turkusowa spódnica położyła się na papierze i podkasała się po sam pas, tak prostodusznie nadstawiła mi swój brzuch i zapytała mnie z powagą: no to jak, panie starszy, będziemy się... <laughs> Nie będziemy, boli mnie kolano. A cyganka wzruszyła ramionami, obciągnęła turkusową spódnicę, wciąż jednak wpatrywała się we mnie niemrugającymi oczami, tak samo jak cyganka atłasowo-czerwona, która siedziała już na schodku. Podniosły się i trochę pokrzepione, odświeżone, ujęły rogi płachty i ruszyły na schody, żeby zanim znikną, przysiąść w kucki i z głowami pomiędzy kolanami, jak złożone calówki, krzyknąć coś do mnie altem na pożegnanie. I wybiegły wprost na korytarz i po chwili słyszałem plask ich bosych stópek na podwórku, niepowtarzalny ich chód krokiem polki, gdy wyruszały po stary papier, dokąd posłał je ten ich cygan, który z aparatem fotograficznym przez ramię i rozczesanymi wąsikami i przedziałem pośrodku głowy i w okularach z góry ustalał im geszefty. A ja pracowałem dalej.